Yo, siemano, z tej strony Macioch, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Jesteśmy w tunelu, w tajnej bazie Bobo. Nie wiem, czy wy to poznajecie, no ale to już na pewno poznajecie, co my tutaj robimy. Słuchajcie, miałem taki plan, żeby jednak zobaczyć to, co jest tam. Tam jest, nie wiem, jakaś, słuchajcie, osada, jakieś miasto, jakieś dziwne ogrody tam były i chciałem to zobaczyć, ale okazało się, że jak wbiłem rano na serwer, bo słuchajcie, jest dziewiąta rano, ja dopiero co wstałem, pomyślałem sobie, łe, se wbiję, nikogo nie będzie. Okazało się, że jest Bobo, więc musiałem szybko polecieć do Milionowic i ogarnąłem sobie trzy poteczki na ośmiominutową niewidzialność i dzisiaj będziemy tam wbijać mimo wszystko, mimo Bobo. Nie wiem, czy Bobo się tam znajduje, aczkolwiek wiecie, to jest jego tajna baza, tam prowadzi jego tunel, więc bardzo możliwe, że on tam jest, dlatego wolałem sobie ogarnąć tę niewidzialność i tak jak mówię, ja dopiero co wstałem, bo pomyślałem sobie, e, gościu, no przecież kto będzie tutaj o dziewiątej rano? No niemożliwe, że ktoś tutaj będzie, więc no, słuchajcie, może być ciekawie, ja dopiero co wstałem, więc mogę być trochę zaspany, ale wy wątpię, słuchajcie, bo myślę, że emocje tutaj mnie rozbudzą, więc wy oglądajcie do samego końca, żeby się przekonać, co z tego będzie i żeby poznać to miasto, chyba że wy już je znacie, to wtedy zobaczycie moją reakcję. No i yy, ponadto jeszcze subskrybujcie ten kanał, bo macie teraz wolne, więc wbijajcie na ten kanał i na nowy kanał Macioch Plus. Mordeczki, musicie zostawić subskrypcję na tym kanale, ponieważ tutaj macie odcinki codziennie i live'iki były wczoraj i przedwczoraj, może nawet dzisiaj będzie live'ik, więc zostaw suba. I na Maciochu Plus też się dzieje bardzo dużo teraz, także wbijaj na nowy kanał Macioch Plus. No i gościu, lecimy, oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, jak to wypali. Wiecie co? Eee, ja może tak, nie będę jeszcze pił pierwszej potki. Jeszcze nie będę pił pierwszej potki. Na razie przejdziemy sobie ten tunel. Wczoraj go przechodziłem, jak zobaczymy tylko nick. Ej, te, te, te diamenty, słuchajcie, nawet wczoraj mam te diamenty. Ja się wczoraj nie ruszyłem nigdzie. Tylko do Milionowic. Ej, boję się dotykać tych diaksów. Jak zobaczę Bobo, o ile zobaczę Bobo, to od razu piję potkę, bo słuchajcie, nie wiem, czy on tutaj jest. Go, go nie musi tutaj być, aczkolwiek jakieś mam po prostu takie przeczucie, że jeżeli e, to jest element jego tajnej bazy, to dosyć możliwe, słuchajcie, że on tutaj będzie, więc wolę się rozglądać, żeby potem nie zostać przyłapanym, chociaż kurde, wiecie co, no, co on jest na tym serwerze, ja się boję, słuchajcie, a mam tyle tych potek, że mógłbym tak naprawdę wypić, no ale dobra, wyjdźmy na razie, wyjdźmy na razie i zobaczymy, słuchajcie, tylko wczoraj nie wychodziłem ponad to. Wczoraj nie widziałem nic więcej i wiecie co, nie, no dobra, ja się boję, wypiję jednak potkę. Wypiję potkę, ponieważ to jest jednak bezpieczniejsze. Czy ja na pewno jestem niewidoczny? Tak, jestem. I teraz słuchajcie, mogę sobie bez ograniczeń latać. O kurde! Co to jest? O w typie! Co to powstało? Ej, tak się... What? Ej, co to jest? I poczekajcie, poczekajcie, tunel prowadzi w tę stronę, czyli to jest ta wioska, okej. Okej, to jest ta wioska, w której przed chwilą byłem, to rzeczywiście to jest blisko. Jakieś mury tu... Ej, poczekajcie, bo ja nie... Co? Ja, ja nie ogarniam, słuchajcie, głowa mnie swędzi aż od tego.
O, w typie, ja walę. Jest Bobo, jest Bobo! To jest Bobo, tak, to jest Bobo, okej, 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 chodźcie go, słuchajcie, śledzić. Ale co tu się wyprawia? O, jest Bobo, jest Bobo! O kurde, o kurde, uważać teraz, tylko teraz trzeba uważać. Typie, słuchajcie, będziemy go śledzić, będziemy go oczywiście śledzić. Co to powstało? Co to jest za mur? Co to są za armaty? Dobra, słuchajcie, śledzimy Bobo, szybko zamykamy to za sobą. Pekson? Dobra, ty, jeżeli to wszystko zrobił Bobo samemu, to ja się pytam jak, kiedy i kto mu pomagał. Przede wszystkim dlaczego, ziomki, to nie jest legalne. U nas na serwerze nie możesz sobie tak po prostu wejść i stwierdzić: eee, gościu, robię se, robię se, miasto se robię. Tu są villagerowie, to jest dziwne, bo w tej wiosce myślałem, że nie ma villagerów. Okazało się, że przecież mogą być jednak. No proszę, jak się Bobo postara, to jednak będą villagerowie. Nie no, świetnie, słuchajcie, bardzo, bardzo niedobrze, bardzo fatalnie, słuchaj. Jak to wygląda? Przede wszystkim to jest bardzo ładne. Nie wiem tylko, czy on te kwiaty sam ogarnął, czy je na nie natrafił, ale patrzcie. To jest wszystko, słuchajcie, no to jest kilka godzin roboty. No patrzcie, zrobił to metro, bo to tak nie wyglądało. Musiał zrobić te mury. Musiał zrobić tutaj też jakby jakieś mury, jakieś, słuchajcie, słupy zrobił kolorowe, wszystko ogarnął, latarnie. Masakra! Ej, ja się boję, słuchajcie, bo to, to tak nie możesz. Oczywiście, słuchajcie, ja niby sobie teraz zacząłem robić własne miasto, ale to nie jest żadne miasto. Ja sobie zrobiłem tylko szpital i laboratorium po to, żeby móc prowadzić badania yy, w walce z kolanowirusem, tak? Kolanoświrusem. A Bobo se y, od jakiegoś czasu już musiał robić to miasto, to jest y, straszne, no ale dobrze, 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 słuchajcie. Więc zaraz tak, będziemy go śledzić. Będziemy go po prostu śledzić. O, widzę, że ogarnia sobie trzcinę. Po co? Czy ty, gościu, chcesz robić papier toaletowy? Nielegalną produkcję papieru toaletowego chcesz prowadzić? I potem może jeszcze chcesz to sprzedawać? No niedobrze, słuchajcie, dobra, wiecie co, ja wejdę sobie pod wodę, żeby zjeść sobie marchewę. I ja walę. Ej, teraz jestem w szoku. Czegoś takiego to ja bym w życiu się nie spodziewał. Po kim jak po kim, ale po Bobo? Słuchajcie, no Bobo myślałem, że to jest spoko ziomek, który, wiecie, z Abrą się tam skumał. A tu się okazuje, że on ma takie miasto. Pytanie, czy Abra o tym wie? Czy pytanie, czy Abra ma z tym coś wspólnego? Wow, tu jest jakieś wejście. To jest kopalnia czy jego chata? Wygląda jak kopalnia, ale to może być jego chata. O kurde, patrzcie, jak to jest ogarnięte. Ej, no lol! LOL! Jakie tu są rzeczy, słuchajcie. O! O, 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 o! Tajne przejście. Potki jakieś ma. Ej, słuchajcie, to jest... Ej, to jest przede wszystkim niesamowicie, jakby wiecie, bogate miejsce. Że tu masz bardzo dużo różnych takich bogatych rzeczy. What? Ej, nie no, tego typa po powaliło. Tutaj gdzieś jest na pewno tajne przejście jakieś. Może... O! Nie, wolę, wolę tego nie, nie dotykać, słuchajcie. Chociaż może. Spróbujmy. What? O, o, przejście jest! Ej, tu jest Bobo, tu jest Bobo. Dobra, słuchajcie, zaraz to ogarniemy. Zaraz to ogarniemy. Pixon. Dobra. Wow, udało mi się wskoczyć! Gościu, co tu się dzieje? Ile tu jest diamentów?
O stary, przecież ja mógłbym to wszystko wykopać i być bogaty. Tu są jakieś tajne przejścia na bank, słuchajcie, to, to, no to wiadomo, że jak masz Bobo, to masz tajne przejścia. O kurde, w typie. Co tu się wyprawia? Ej, tak teraz poważnie pytam, słuchajcie. Ja cię kręcę. Dobra, zobaczmy tylko, co jest w tych skrzyniach. Jakieś potki, nie! Co? Potki na niewidzialność! Ile? Ile tych potek? Dobra, słuchajcie, nie wiem, gdzie jest Bobo, także musimy stąd wyjść. Pyk stąd. Patrzcie, to są... Ej, jakie to są mechanizmy porąbane! Ej, to jest niemożliwe, słuchajcie, co to jest za baza? Ona jest potężna i przede wszystkim, słuchajcie, za- zrobienie jej zajęło więcej niż, wiecie, godzinę, dwie, trzy. To zajęło kilkanaście... Ło, ło! O kurde, o kurde. To zajęło kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt godzin. Od kiedy Bobo to robił? What? Mam, mam szczęście, słuchajcie, że Bobo nie ogarnia Minecrafta jakoś bardzo dobrze, no w sensie, jak widać po tej bazie, ogarnia go bardzo dobrze, aczkolwiek niewykluczone, że ktoś mu pomagał. Ja, ja słuchajcie, tak myślę, że ktoś musiał mu pomagać. Ale y, Bobo nie jest jakiś taki bardzo roztargniony, znaczy jest troszkę roztargniony, nie jest taki bardzo ogarnięty w Minecrafcie, także wątpię, żeby moje particletsy zobaczył. My go jeszcze zaraz będziemy y, trollować, ale na razie chciałbym go śledzić, na razie chciałbym zobaczyć, słuchajcie. What? On tu wchodzi! Dobra, słuchajcie, wchodzimy za nim. Okej, okej, okej. Co tu się stało? Ej, on to zobaczył. On musiał to zobaczyć, widzicie? I nie zareagował, bo to jest Bobo. Słuchajcie, tutaj miałem farta, bo on to powinien zobaczyć. Nie wiedziałem, że on tak szybko będzie stąd wychodził. Dobra, słuchajcie, teraz go musimy ostrożnie śledzić. Tutaj ma on po prostu jakiś crafting. Patrzcie, uderzymy go. Pu! Pu, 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 pu. Dobra, i się schowaliśmy. I się schowaliśmy. I co teraz, Bobo? O, o, on coś jakby wyczuł. Dobra, słuchajcie, zjemy sobie marchewę. O, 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 trzeba uważać. Dobra, dobra. Ile mi zostało? Jeszcze dwie minuty dwadzieścia sekund. Dobrze, słuchajcie, jest czas. Jest jeszcze czas. Będziemy go śledzić. Nie, wiecie co? Chodźmy na górę. Ja chcę zobaczyć to na górze. Bo ja, ja tak naprawdę nie chciałem go śledzić w tym odcinku, tylko ja chciałem zobaczyć to wszystko, co tutaj jest i oczywiście zaraz będziemy go śledzić dalej, ale na razie chciałem to zobaczyć. What? Cie gościu, co to jest? Ej, co to jest? Za chujna jakaś powalona. Eee, to masz bloki dia dia diamentu i emeraldów. Mordo, ja mogę to zebrać? Ej, ziomki, ja idę tam zebrać to. Nie no, żartuję, słuchajcie. Ej! Ej, ja wiem, gdzie jesteśmy, tak! Wiem, gdzie jesteśmy, tu są bagna, na których, na tych bagnach kiedyś się ukrywał, yy, d, yy, właśnie Bobo się ukrywał, a potem my się ukrywaliśmy yy, przed Herobrine'em, ja tam bunkier zakładałem, na pewno to pamiętacie, na pewno wiecie, gdzie to jest. Ziomki, patrzcie, jak, z jaką starannością to jest zrobione, te borówki, te dynie, no nie? To wszystko, ziomki, słuchajcie, Bobo nie patrzy. Słuchajcie, no chociaż jeden. No chociaż jeden to se wezmę, no mordeczki, no słuchajcie, no wiecie jak jest, no patrzcie, no Bobo przecież się nie zorientuje, a on i tak z tego nie korzysta. I tak ma ich dużo, a ja nie, a ja, ja nie jestem taki bogaty. Ziomki, no.
Weźcie. No nie obrażajcie się, słuchajcie. Bobo i tak ma dużo diamentów, widzicie? On ma di- diamenty jako rudę postawioną w ścianie, tak po prostu, tak spupala totalnie. Okej, nie jest to duże. Nie jest to duże, tutaj to się kończy. Jest to raczej bym powiedział nawet małe, ale jak, jak chodzi o domek dla jednej osoby, no to jest bardzo duże. On mury robi. To jest, słuchajcie, straszne, że on ma swoją linię metra prowadzącą do Milionowic i on ma tutaj mury, które musimy, powinniśmy też zobaczyć. Słuchajcie, on ma wieżę z jakimiś armatami. O typie. O typie, gościu, zobaczcie, czy tam są jakieś naboje. Czy to jest tylko tak na pokaz? What? To ma strzały! O gościu! Ja walę, ej, naprawdę to jest mega, mega dobrze zrobione, mega dobrze przemyślane. Nie wierzę w to, że Bobo to samo ogarniał, słuchajcie, to, to jest wręcz nieprawdopodobne. Ej, tu jest jakieś wejście. Hello! Słuchajcie, tutaj będzie tajna baza. Ja wam mówię, że tu jest na bank tajna baza, ale na razie wolałbym znaleźć Bobo, bo mi zostało... Uhuhuhuhu, właśnie sobie przypomniałem, słuchajcie, szybko, bo mój nick jest widoczny. Dobra, pijemy kolejną. Okej, jest dobrze, jest dobrze. To tak, zjemy sobie karotkę. Zjemy sobie karotkę i lecimy sobie dalej. O, pytę, słuchajcie, czegoś takiego to akurat się nie spodziewałem. Eee, hu, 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 więc tak, my wchodzimy sobie tutaj. I gdzie było to wejście? Tutaj jest to połączenie. Tutaj! Tutaj to było pytanie tylko, czy tam jest Bobo, bo wiecie, możliwe, że go zgubiłem. A ja nie chcę tutaj zwiedzać jego tajnej bazy i ja teraz chciałem akurat go śledzić. O gościu! O, jest creeper, tu się zrespił! O, to niedobrze chyba dla Bobo, przecież on by mu wybuchnął wszystko. I teraz tak, słuchajcie, na bank tutaj jest coś ukryte. E, widzę, że Bobo nie ma, także musimy go znaleźć, słuchajcie, bo Bobo jest na serwerze. Mógł wejść do jakiejś swojej tajnej bazy, jakiejś swojej, wiecie, dziesiątej tajnej bazy i po prostu zniknąć. Może słuchajcie tutaj. Hello, nie, ale słuchajcie, to ile on ma potek na niewidzialność? Ja nie wiem, czy w ogóle to, to nie jest nielegalne, słuchajcie, że aż tyle. Dobra, musimy go znaleźć. Panie Bobsztyl, panie Bobikson. Gdzie on jest? Ej, tak serio, słuchajcie. O, możliwe, słuchajcie, że on na przykład poszedł do tej tajnej bazy, no nie tym tunelem. Wtedy jego nick byłby już niewidoczny, no bo kurde, przecież e, tak, w środku go nie ma, a na zewnątrz cały czas się kręciłem, to bym go zobaczył, nie? Tak mi się wydaje, że tak powinno być, słuchajcie, bo ja go kurde bele teraz nie widzę. A to nie jest dobrze, słuchajcie, też co to jest? Se wysuszył jakby, no nie wiem, se zrobił pustynię taką mini z, yy, z dirta. Po co mu pustynia z dirta? Ja rozumiem, że Bobo lubi dirta, ale ta baza jest, słuchajcie, to nie jest baza, to jest właśnie miasto, przecież, ej, niemożliwe, że nikt o tym nie wie z Milionowic, bo to, że ja o tym nie wiem, słuchajcie, to jest możliwe. Mnie nie było kilka dni w Milionowicach i ja w ogóle nie wychodziłem wcześniej z Milionowic, ale Abra, który się z Bobo trzyma bardzo, to jest niemożliwe. Dobra, słuchajcie, tutaj go nie ma ewidentnie. Nie ma go ewidentnie, dlatego musimy wbiec, musimy p-, chyba pójść do tej tajnej bazy, wiecie? Pójdziemy do tej tajnej bazy, zobaczymy, może słuchajcie, on tam będzie. E, tutaj go nie ma, więc ja słuchajcie sobie zjem marcheweczkę i sobie tam pobiegnę.
On musi tam być, no bo kurde bele. Ej, serio, gościa po prostu wcięło. Trzeba było go jednak śledzić. Ej, serio, słuchajcie, to było lepsze rozwiązanie, śledzić go jednak. Nie no, on może sobie ogarniać, słuchajcie, wiecie, gdziekolwiek, po prostu te niki nie są aż tak dobrze widoczne. Także pobiegnijmy, żeby tylko sprawdzić, słuchajcie. Ja to, co chciałem zobaczyć, to tak naprawdę już zobaczyłem. Ale chciałbym jednak pośledzić jeszcze troszkę Bobo, korzystając, że mam tę niewidzialność, no. Mam, mam jej jeszcze dużo. No i teraz tak, Wareto. Wariacie zwariowany. Tutaj się wchodzi do tej bazy. Kurde, słuchajcie, to jaki on ma kompleks olbrzymi. No i chyba go nie ma. Kurde, gościu, chyba go nie ma, ale w takim razie sobie wrócimy i możliwe, że już go znajdziemy. Możliwe, słuchajcie, że on sobie teraz gdzieś wrócił. E, możliwe, że gdzieś był na spacerku, a teraz sobie wrócił ze spacerku, także szybko tam biegniemy. Na pewno go znajdziemy jeszcze, więc zostańcie do końca, żeby zobaczyć, co tu Bobo będzie ogarniał jeszcze. Czy muszę naprawdę uważać na te półpłytki. What? Ej, masakra, słuchajcie, co zrobił? Wow! Prawie na to nacisnąłem. Okej, ale jest dobrze, jest dobrze. Jest wszystko pod kontrolą, Macioch Koks tutaj ogarnia, nic się nie dzieje. Absolutnie nie ma powodu do zmartwień. Yy, I tak, zjedzmy sobie tę głupią marchewę, która nie daje mi nic głodu. I lecimy, lecimy, lecimy. Jest Bobo, jest Bobo, dobra, znalazłem. Widzicie, widzicie, mówiłem, że trzeba się tylko przejść i go znajdziemy. Znalazłem Bobo, dobrze. Dobrze, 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 także wychodzimy. A, to, to się wychodzi tutaj. I gdzie ty jesteś, Bobo? Tutaj jesteś. Okej, czyli znowu, widzicie, on musiał być w jakiejś z, z dziesięciu swoich tajnych baz. Bo on jest tutaj, a przed chwilą go tutaj nie było. Na bank, słuchajcie, on był po prostu w jakiejś set, milionowej tajnej bazie. Mordo! I co ty tutaj robisz? Tutaj mnie jeszcze, słuchajcie, nie było. Okej, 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 słuchajcie, on tutaj ma e, magazyn. Takie zwykłe rzeczy chyba. Może chyba T N T, słuchajcie. Okej, tutaj ma mało T N T i w innym miejscu miał więcej. Wow, ty gościu, tu są jakieś... Wow, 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 słuchajcie, uciekamy, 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 słuchajcie, bo on to by zaraz zobaczył. On by to zaraz zobaczył, chowamy się tutaj. Okej, okej, okej. Nie jest dobrze, okej. Dobra, słuchajcie, teraz tak szybko sprawdzę, co jest w tej skrzyni, bo ona jest tak jakby ukryta. Nie no, to jest dirt, nie gadajcie, że to jest tajna skrzynia na dirta. <laughs> Bobo, czemu ty to robisz? On na, wiecie, dirta robi najcenniejszego. I teraz tak, znowu mi... Wow! Już mówiłem, że znowu mi zniknął. Ej, Bobo, naprawdę, słuchajcie, on się zachowuje w taki nieobliczalny sposób, że ty nie wiesz, kiedy on wyskoczy na ciebie. To jest straszne. Ale dobra, słuchajcie, możemy go teraz potrolować chociaż troszkę. Patrzcie, patrzcie, on stoi tutaj, a my zrobimy tak. Pyksor i ucieczka, i ucieczka, i ucieczka, dobra. Dobra, gitara się ma. I teraz tak, czy on coś podejrzewa? Chyba nie za bardzo. <laughs> Szybko, szybko, to, dobra. Kitramy się, kitramy się. I co się dzieje? E! Co on zrobił? Ej, co to było? Że... Wow, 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 dobra, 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 szybko w kąt. Ziomki. Ej, on coś widzi, on coś widzi, dobra, uciekamy. On coś, słuchajcie, już yy, strzaił. On strzela w powietrze, czyli on już coś strzaił. Wątpię, żeby widział partikle, chociaż możliwe. Możliwe, że zobaczył partikle.
W takim razie, słuchajcie, nie będziemy odpuszczać. Skoro złapał przynętę, to nie będziemy odpuszczać. Ale aczkolwiek musimy to zrobić, wiecie, z, no, z rozwagą. Żeby on się po prostu nie pokapował. Widzicie, on naparza wszędzie teraz. To zrobimy tak, słuchajcie. O, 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 <laughs> daliśmy go w plecy, a on jeszcze z creeperem walczy. <laughs> I co lamusie? Patrzcie, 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 o kurde, gościu. Ja się tutaj chowam, mnie tu nie ma. Patrzcie, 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 to jest kryjówka. Normalnie bawimy się w hide and seeka teraz. Dobra, dwie minuty mi zostały. Dwie minuty, ziomki, wykorzystajmy to. Wykorzystajmy to na zabawę przynajmniej, będziemy trollować Bobo. Okej, i co jest w tym pomieszczeniu? Myślę, że w nim chyba jeszcze nic nie ma. Znaczy, w nim chyba jeszcze nic nie ma. A myślałem, że tam będzie... O, o, o. Zawsze jak on przebiega przeze mnie, to ja mam takie... O, gościu, please. Dobra, dobra, ej, on... What? Trafiłby we mnie! Trafiłby we mnie! Jaki unik Matrixa zrobiłem! O, gościu, jaki jestem teraz dobry Matrix. Macioch Matrix, opora na zmianę niku. Ej, serio, stałem w tym miejscu i tu trafiła strzała. Dobra, lecimy za nim na górę. Nie ma co się podniecać. Lecimy, słuchajcie, Bobo strzaił, że coś tutaj się dzieje niepożądanego, aczkolwiek dalej to mogą być tylko podejrzenia. Bobo, wiecie, jednak, jednak jest taki, słuchajcie, troszkę przewra- przewrażliwiony czasem bywa. Dlatego mam nadzieję, że pokaże mi jeszcze jakąś tajną bazę. To by było, słuchajcie, coś świetnego, jakby mi pokazał tajną bazę. Mi została minuta, także jeszcze, słuchajcie, podtrzymam to. Ale na wszelki wypadek, patrzcie, już sobie załaduję do ekwipunku tą niewidzialność, dobra. I teraz co, gość, co robisz? Ej, co on robi? Ej, co on robi? Ej, co, co to ma być? Ej, ziomki, no ja nie mogę tego teraz roz- rozwalić, bo on jest za blisko. O, w pytkę. Ej, co tu się stało? Ej, o co chodzi z Bobo? On się zamknął, słuchajcie. On jakby się bał, że wiecie, ktoś go prześladuje, coś takiego, a może, słuchajcie, on po prostu teraz będzie A F K. Nie no, widać, że nie jest A F K. Słuchajcie, a może zróbmy coś takiego, patrzcie. O, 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 o. I co teraz, wariacie? Mi zostało trzydzieści sekund, wiecie co, dobra, idę wypić. Idę wypić tutaj za róg, żeby on tego nie usłyszał. Okej, okej, pijemy. I została nam ostatnia, dobra, to zjem, zjem jeszcze sobie marchewkę. Yy, to wywal, okej, okej, okej. Teraz jesteśmy bezpieczni, jest Bobo. Możemy go trollować do woli. Co to jest? Ej, gościu, ja tam chcę wskoczyć, czy nie? Chcę tam wskoczyć. On tu kopie węgla. Ziomki, tutaj jest łatwo, żeby mnie, żeby on mnie tutaj uderzył, wiecie? To nie jest, to nie jest dobra pozycja dla mnie. To jest fatalna pozycja dla mnie. On może mnie tutaj przez przypadek chociażby uderzyć. Dlatego ja sobie, słuchajcie, zrobię własną ucieczkę. Własną ucieczkę sobie zrobię. O, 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 widzicie, widzicie, widzicie? Co on robi? Nie zauważył mnie! Ale to było dobre, to było dobre, słuchajcie. Tylko że teraz tak, muszę to rozwalić.
Halo, halo, halo. I muszę stąd jakoś wyjść. Słuchajcie, to nie wiem, czy to jest bezpieczne. Dobra, dobra, dobra. I teraz tak, gdzie jest Bobo? Gdzie jest nasz pacjent? O kurde, słuchajcie, naprawdę, on jest taki, mówiłem przed chwilą. On jest nieobliczalny. I nie wiesz, gdzie on, słuchajcie, pójdzie. Ej, to mnie przeraża ten netherwarty, słuchajcie, że on był w netherze i sobie to ogarnął. Ej, teraz to mi akurat zniknął. Teraz to jest Bobo Lamus, ale nie, dobra, gdzieś tam widzę nick. Dobra, słuchajcie, jak on szybko biegnie. Jak on zwiewa. Patrzcie, on tutaj jest, na murach. Co on jakby się boi, że ktoś go atakuje? Nie no, wątpię, słuchajcie, wątpię, że aż tak. Ej, tu mnie nie było. Tu mnie nie było, tu jest, słuchajcie, jeziorko, ale na bank tutaj jest jakieś tajne przejście, jakaś tajna skrzynka. Bobo, słuchajcie, wszędzie ma coś tajnego. Więc, czy on biega se po murach tak po prostu, jakby, słuchajcie, czekał, że ktoś go przyjdzie? Po niego przyjdzie. Ej, tak, totalnie, patrzcie. On jest se na murze. On jest se na murze. Nie, on biegnie chyba do Milionowic. O, ziomki, dobra, biegniemy szybko za nim. Ej, patrzcie, jak on to ogarnął. Co to jest? Ja jestem, wiecie co, słuchajcie, już mi szok przeszedł, ale cały czas tak naprawdę, słuchajcie, nie wierzę, bo to, to nawet nie jest legalne u nas na serwerze, że sobie zrobisz za, i zakładasz własne miasto. A że ja jestem prezydentem, to ja powinienem y, o tym wiedzieć coś. Dobra, słuchajcie, jest Bobo. What? Ej, on ma, słuchajcie, tutaj rozmnażarkę. Rozmnażarkę villagerów, to jest to, co robiłem na moim dodatkowym kanale Macioch Plus, jeżeli wy jeszcze tego nie wiecie. No i stąd tu się wzięło tylu villagerów nagle. Ej, gdzie jest Bobo? Ej, gdzie jest Bobo? Czy on wszedł tutaj? Ej, ziomki, czy Bobo wszedł tutaj? Tak, bo są chyba otwarte drzwi. A tam go nie widziałem. Ziomki, wchodzimy tutaj. Ziomki, ja, ja nie, nie wiem, czy on tutaj jest. O kurde, słuchajcie, się zagapiłem na tą villagerkę. Ale możliwe, że Bobo tutaj jest akurat. Hello, panie Bobo! Ej, słuchajcie, no nie wiem teraz, czy on pobiegł do Milionowic, czy nie. Więc jeżeli go tutaj nie ma, a go tutaj nie widzę, to tak, słuchajcie, wyjdźmy na zewnątrz. Kurczę, ale mi, ale mi zniknął. Nie, widziałem go? Nie, słuchajcie, zdawało mi się, ale lipka. Ale lipa, słuchajcie. Może Bobo jakiś, słuchajcie, wiecie, się... Uwaga! Nie no, nie widać tutaj Bobo chyba, czyli chyba mogę wyjść, dobra. Dobra, bo to villagerowie. Teraz tak, jesteśmy tutaj, o, ale mnie przestraszył. I teraz tak, nie wiem, czy on pobiegł do, czy on pobiegł do Milionowic, ale jest tutaj tak dużo villagerów, że słuchajcie, to jest szok, bo on sobie zrobił własną wioskę obok własnego miasta. Słuchajcie, ja, wiecie co, jak już korzystając z tego, że mi się kończy ta niewidka, to ja nie będę już tam uciekał, bo nie wiem, słuchajcie, czy tam jest Bobo, po prostu ucieknę w las, żeby nikt mnie nie znalazł. E, wszystko, co chciałem zobaczyć, to zobaczyłem. Czyli tak, dowiedzieliśmy się, że Bobo ma własne miasto. Może nie jest za duże, ale nie wiemy, ile ono ma. Podejrzewam, że wy je znacie. Podejrzewam, że Bobo wam je pokazywał, więc napiszcie mi, ziomeczki, co to jest, bo... Jak to wygląda w ogóle z zewnątrz, bo tam były mury. Słuchajcie, ja chcę to zobaczyć jeszcze z zewnątrz, więc mam jeszcze troszkę tej niewidki. Więc lecimy, zjem sobie tylko marchewę. On sobie, słuchajcie, ogarnął wioskę, ją jakby, wiecie, yy, zrobił villagerów w niej, bo w niej wcześniej nie, nie było villagerów. Yy, dzięki temu ma yy, zaopatrzenie w swojej wiosce, jakby w swoim mieście. Masakra, słuchajcie, patrzcie, to jest mur normalnie z kaktusami, z armatami.
Ja cię walę, typie. Co tu się wyprawia? Ej, jestem w szoku. Nie wiem, co powiedzieć, ziomeczki. Ale wobec tego muszą zostać wy, yy, wyciągnięte konsekwencje, ponieważ nie może być tak, że każdy gracz na serwerze se po prostu zrobi własne miasto z jakimiś kolcami, z jakimiś armatami, ziomeczki. No nie po to mamy milionowice, żeby powstawały kolejne miasta, bo wiecie, o co chodzi. Jak jesteśmy w jednym mieście, to musimy razem ze sobą grać, żyć i po prostu być w zgodzie, żyć w zgodzie, tak? A jeżeli każdy będzie miał swoje miasto, to będzie to co kiedyś, czyli że będą, słuchajcie, wojny po prostu. I oczywiście ja nie mówię, że tutaj Bobo chce wypowiedzieć wszystkim wojnę, absolutnie nie, ale generalnie no taka jest tendencja wtedy, kiedy masz każde miasto. Nie jest łącząca, tylko dzieląca. Dlatego ktoś pomyślał i zrobił jedno miasto, Milionowice. W każdym razie, mordeczkę, wam dziękuję bardzo za oglądanie. Wybaczcie, że się z wami nie pożegnam, ale mogę założyć zbrojkę. Więc dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, bo macie tu codziennie odcinki, więc jak teraz jak macie wolne, to naprawdę fajnie, słuchajcie, sobie pooglądać na pewno. Do tego czasem tutaj wlatują live'iki i już były dwa, więc jeżeli nie subskrybujecie, to je przegapiliście. No i wpadajcie na Maciocha Plusa, bo tam macie survival jeden szesnaście, kompletnie nowy serwer i wszystko jest fajne, bo tam jest Macioch. Także do następnego, yo!